Cześć! Dzisiaj chciałem Was zaprosić do udziału w konkursie, który organizuję. Do wygrania będzie ten smartwatch. Jest to nowy smartwatch G T S pięć. Nowy pod tym względem, że dostałem go jako próbkę, która fabryka będzie go wypuszczać. Póki co on jest importowany tylko do Stanów, w Polsce jeszcze go nie ma. Ma on te same funkcje co ten smartwatch Wierra Glucosystem G T R jeden, ma tą samą aplikację HiBand w języku polskim. G T R jeden, sam zegarek jest już w języku polskim, ponieważ ja go importowałem, lecz ten zegarek nie posiada jeszcze języka polskiego. Sam zegarek, aplikacja jest w języku polskim, wszystkie ustawienia można po-, przeprowadzić przez aplikację, jak i wszystkie badania można zrobić również przez aplikację. Tam jest też zmiana jednostek tej glukozy z milimoli na litr na miligramy na decylitr, bodajże, jeśli się nie mylę. W każdym bądź razie różni się on jedynie odrobinę samym wyglądem zegarka, jest troszeczkę grubszy. Jest troszeczkę grubszy niż ten G T R jeden. Jest taki bardziej ubudowany jakby, szczerze mówiąc, ale ma te same funkcje. Można nim wykonywać połączenia telefoniczne, odbierać różnego rodzaju powiadomienia. Ma dużo różnego rodzaju, tu mam właśnie ustawione, o, teraz mnie informuje, że nie jest przy skórze, nie wiem, czy to widać, miligramy na decylitr. No już nie pikaj. W każdym bądź razie nie widać. Nie wiem, czy nie widać, czy nie widać. W każdym bądź razie jest możliwość ustawienia tego, żeby było miligramy na decylitr, tak jak w glukometrze. Aczkolwiek pamiętajmy, że to nie jest glukometr. On nigdy nie wskaże nam takich mm, jednostek jak glukometr, ponieważ on inaczej przeprowadza tę analizę y, glukozy we krwi. W każdym bądź razie ten smartwatch jest do wygrania. Co zrobić, żeby go wygrać? Po pierwsze, trzeba być subskrybentem mojego kanału. Po drugie, trzeba zalajkować ten film, polubić go. Po trzecie, trzeba pod filmem dodać komentarz. Napisać mi yy, jakiś kreatywny komentarz, dlaczego to ty powinieneś, powinnaś otrzymać ten smartwatch. I ja pośród tych wszystkich komentarzy wybiorę ten, który zrobi na mnie największe wrażenie. W każdym bądź razie myślę, że warto. Ten zegarek jest naprawdę drogi.
Tak jak mówię, jeszcze go nie sprowadzam i chciałbym, żeby osoba, która go wygra, po prostu zaczęła go dla mnie testować. Ja po paru tygodniach zadzwonię do tej osoby i zapytam o wady, zalety, po prostu jakie są, co powinno się zmienić w tym zegarku na lepsze i tego typu rzeczy. W każdym bądź razie można go wygrać w dość, myślę, prosty sposób. Dlatego zapraszam wszystkich do konkursu. W opisie będą podane, będzie podany regulamin oczywiście tego konkursu i to wszystko, co mam Wam dziś do powiedzenia. Życzę Wam miłych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku.